Hej, a z tej strony Elek, to jest ponownie... Chciałem przeczytać Secret Neighbor, bo jest tutaj. Czemu tutaj ma, nie ma tytułu gry? Co jest? To jest Hello Neighbor dwa, Alpha jeden kropka pięć, z czego tak w razie to jest wersja jeden kropka jeden kropka jeden kropka sześć, ale według nich to jest Alpha jeden. Moje prawe ucho bardzo mu się podoba ta muzyka. It's very, it's really enjoying its moment. Czemu to jest tak krzywo? Czemu? Sprawdzałem specjalnie przez tą grę słuchawki, czy okej, już jest pierwsza gra, rzecz, która mnie w tej grze wkurza. Druga rzecz, która mnie w tej grze wkurza. Opcje, statystyk, speedrun time, not. <laughs> Nie, dobra, to żartuję, okej. New game. Nie mam pojęcia, co się zmieniło. Wiem, że pierwszą alfę przechodziłem na opak, wykorzystując wszystkie błędy, które tam były, ale raczej po prostu przeszedłem przypadkiem e, praktycznie tę grę. E, pominąłem kilka rzeczy, ale już nie chciałem tego rozgrzebywać. Podobno tutaj jest duża, duża ilość rzeczy naprawiona, totalnie zostało tam jakoś to naprawione już w poprzedniej alfie. E, całe to przechodzenie gry. E, I tutaj chyba dalej jest po prostu e, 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 robią expanding. Zobaczymy, na ile to naprawili. A na ile zostało zepsute. Nie sądzę, żeby to naprawili jakoś mocno, patrząc na to, że to jest e, gra od Tiny Build, ich, e, wiecie, main I P. Oni nie potrafią takich rzeczy trzymać bugless. Oni chyba, ich chyba ulubionym studiem, takim, na którym by się wzorowali, to jest Bethesda. Tak coraz częściej mam wrażenie, ale wiecie, Bethesda zrobiła Skyrima bądź co bądź, tak? Więc może oni też na swojego Skyrima natrafią. One day. To widziałem zwiastun, więc pewnie wszyscy widzieli. Nie wiem, animacje są spoko. Wizualnie jest nie tak jak na trailerze do końca. Kinda, ale nie do końca. Świetna animacja chodzenia po drabinie. Genialna. Przed chwilą pochwaliłem animację, chyba, chyba trochę żałuję. Okej. I teraz przynajmniej wiadomo, gdzie trzeba się dostać. Jest animacja tego, że on to zamyka, co trzeba zrobić, okej. Czyli dalej jest, trzeba znaleźć klucz, trzeba znaleźć łom, żeby otworzyć te deski. Zakładam, że deski naprawią. Ciekawe, czy są też te bezsensowne kraty w oknach, które generalnie to nic ciekawego nie robiły. Okej, ojej. Ojej, to sensitivity! Halo! Pomocy! Um, czy jest tutaj coś, co mogę zgarnąć? Prawdopodobnie nie wszystko, co jest, to powinno... Tutaj całe to jest jakieś bardziej ogarnięte, mam wrażenie. Tu jest więcej rzeczy, na które pewnie można wejść.
Kim ty kuźwa jesteś? Nie no, ale dalej, większość budynków tutaj to są jakieś placeholdery czy coś, nie wiem. Na pewno zrobię kilka odcinków z tego, o ile gra mnie jakoś bardzo nie wkurzy. Postaram się przejść po całej mapie tym razem i coś zobaczyć, bo pierwsza alfa to było tak... No okej, nowe miejsce, stare Hello, Hello Neighbor, tyle, no, niewiele było. No koleś to on rzuca, wywala się, depauzuje czasami tyle, okej. A teraz może coś pchnęli do przodu i dyky? Nie, tutaj dalej nic nie ma. Jak usłyszałem, że ta gra ma być open world adventure czy coś takiego, że, że ma być większy świat do kombinowania, to myślałem, że coś tutaj będzie, a tutaj są jakieś, wiecie, pojedyncze rzeczy pół mapy dalej, może coś znajdziesz, jak nie będziesz wspinał tysiąc razy, ale... Tu jakiś odgłos jest, to może coś znajdę? What? Rozumiem, że tutaj ani się dostać, ani wybić okna, okej. Czy kruki pokazują miejsce, gdzie itemy leżą czasami? Ej, to jest śmieszne. Dobra, nieważne, wróćmy tam i tyle. Zobaczymy, co, co The Guest has in store. On się nazywa The Guest, a, naj, naj, najwyraźniej, czy coś takiego. Wait a second. Dobra, weźmy jeden worek, weźmy drugi worek. Musimy mieć dużo rzeczy, żeby móc y, miotać rzeczami w niego, bo on... Level of detail widzę, ale... To chyba nie tak miało działać. Szukam czegoś, co mi się przyda. W tym się mogę chować. Koks. Jest trochę inny rozstaw yy, pomieszczeń w tym domu. Na to wychodzi. Nie chciałem tym rzucić, nie chciałem tym rzucić. A, shit. Czy to był styropian? Okej, on teraz... Nie, on... Nie wiem, czy słyszy, on pobiegł na górę. Okej, nieważne. On po prostu daje z siebie odgłosy tak bezsensownie. Okej. Najłatwiejszym sposobem na zwiedzenie góry będzie wspięcie się na górę, ale...
Okej. Okej, no jak on mi nie da spokoju, to ja po prostu sobie wbiję do niego do chaty i tyle. Yo. Pytanie, czy on biegnie za mną, czy... Skubany jest szybki, to trzeba mu przyznać. Ale pathfinding mu się tutaj kończy. Czyli on w to miejsce tutaj za mną nie wyjdzie. Ojoj! Żartowałem. Ale przez okno nie potrafił wyjść. Ej, on jest szybki, skubaniec. Ale on dostał przecież pysk. Ale mu się... Co? Nie rozumiem. Nie, ja, ja absolutnie nie rozumiem, co się w tej grze dzieje. W sensie, jakby on od samego początku jest aggressive as fuck. Jak ja mam to ogarnąć? On jest aggressive tylko po to, żeby był aggressive, żeby to było ciężej ogarnąć, prawda? Ale to nie do końca tak powinno działać, bo skradanie też tutaj mi... Pewnie. Gdzie on jest? O, to jest... To sobie wezmę. Przewracam tonę rzeczy, on pewnie to słyszy, tu zaraz przybiegnie, ale nie ma dźwięku, więc... Nie wiem. Pachołki... Tu jest jakaś wtyczka. Co ja przełączyłem? Tu trzeba coś podłączyć, ale... Ta lampa, the fuck? Rozumiem, że to jest tak zanimowane i... Okej. Dobra, czyli tu na razie nie przejdziemy. Ale... Ziomek, halo, ziomek! Um. O, tu się nie ma gdzie schować. A, shit. Krzesłem w niego, krzesłem.
Bez sensu. Mildly stupid! Przeglądam wszystko, co tutaj jest, ale tutaj nic nie ma. Czyli zakładam, że ja nie mam szukać rzeczy w domu, bo to nie jest bez sensu. Chyba że... Aha, okej. Nie mogę przez to... Chcę ci powiedzieć, że nie mogę przez to przejść. A jeżeli ja na to wejdę? No co? W sensie ja naprawdę nie rozumiem, to jest... Ma być open world adventure i nawet jakiś badziewnych itemów nie dadzą yy, różnych. W całej tej lokalizacji tu nie ma nic. Jest tysiąc szafek do otwarcia, ale tu nic nie ma. So what's the point of having all this shit? Okej, rozumiem. Mhm. A gdyby tak zrobić hop w komin? Najpierw się rozejrzę tutaj. Ojojoj. A on skąd wie, że ja tu jestem? What? On po prostu wie, on po prostu mnie ściga, ale nie ma muzyki ani nic takiego. Okej. Okej. No i mam tą zas ten zasrany czajniczek, który nic nie robi. Mam zasłonę, która teraz działa, za którą mogę się schować, okej. Mam to coś. sześć, dziewięć, sześć, dziewięć. Nie? Okej. Gdzie miałbym być, żeby podejrzeć ten kod niby? Bo jego gdzieś, gdzieś trzeba zdobyć? Nie wiem. Dobra, przejdę się tędy, bo to jest moja jedyna wskazówka jak na razie. Tu jest jakiś kabel, tu jest lampa, dobra. Więcej kabli, ale z tym kablem też nic nie można zrobić. To znaczy, że ja muszę iść prawdopodobnie tu. Okej. Co to jest? To jest latarka. To jest budzik. Co ja mogę z tym wszystkim zrobić? No najwyżej sobie to mogę w dupę wsadzić, no co? Ej, popełniłem błąd, jakbym stał tutaj, on by wpisywał kod, to bym zobaczył, jaki on jest. To nic, to nic, to nic mały. Nic, nic, nic się nie dzieje, o co ci chodzi? O co ci kurna chodzi? To wezmę, to mi się przyda. Dziękuję. Um, nie. Nie sądzę. Okej, to jeszcze raz, tam naokoło. Muszę wejść tam gdzieś górą i zobaczyć, jak on wpisuje ten kod. Okej, dudy.
O, nawigacja po tym miejscu to będzie... Oni mają ten sam kontroler, co mieli w dwóch poprzednich grach, który mnie absolutnie doprowadza do szału. No pewnie, tu jeszcze teraz utknę, ślizgaj się po tym, nie wyskocz z tego czasami, żebyś nie mógł... Jestem uwięziony, nagle się nie wspina po tym, okej. Zajebiste. Stąd da radę dojrzeć ten kod, okej. On tu przyleci, prawda? On tu sobie po prostu przyleci, bo on wie, gdzie ja jestem cały czas, prawda? Zakładam, że on robi pewne rzeczy o pewnych porach dnia, okej. Ale o której godzinie tutaj przychodzi? Bo nie mogę skipnąć czasu, ani się przespać, ani nic takiego. Ale są pytanie, gdzie on jest. Czy on cały czas stoi gdzieś pode mną teraz? Bo słyszałem, że tu gdzieś chodzi, czy on sobie roamuje, robi swoje taski? Na razie nie wygląda, żeby... Wejdź przez to okno. Dziękuję. A, on jest tutaj. Okej. Dwa? Bo to ja wpisałem. O, znalazł budzik. O nie. On nie widzi, prawda? Wpisz ten kodzik, ziomuś. Idź tam. Pewnie, że on cały czas wie, że ja tu jestem. On się nie odwróci ode mnie. No i on tu będzie stał, dopóki się nie wy... No, mówi, a nie mówiłem, a nie mówiłem, że on tu będzie po prostu stał i się lampił. Bez sensu to jest. Dobra, zainstalujmy tą kamerę. Będę mógł zobaczyć ten cholerny kod może. Z daleka, o ile jej nie ściągnie, bo sobie tak wymyśli. Może stamtąd ruszę, ruszę coś dalej. Przy okazji spróbuję przejść się gdzieś tam z tyłu, bo tam zazwyczaj były jakieś rzeczy schowane. Dobra. Um. Co? Okej.
Okej, ideolo. Dobra, to tam nie mam co na razie yy, łazić. On musi zrobić swój route i musi tam po prostu przejść, o ile on nie idzie tam tylko w jednym konkretnym wypadku, co by naprawdę ssało koka, bo już tam był. Czas na moją wycieczkę w las i zobaczenie, czy tutaj... Okej. Czas na moją wycieczkę w las i zobaczenie, czy tutaj coś... On cały czas łazi za mną! Jak on ma tam pójść? Okej. Na tym etapie on się po prostu mnie uczepił. O shit. Fuck. A ja nie mam jak stąd wyjść. Ja normalnie nie mam jak stąd wyjść, a on cały czas mnie goni. Hmm, okej. Okej, on tutaj jest. Czy to był odgłos tego, że on jest suspicious i teraz będzie za mną łaził cały czas, bo coś tu widział? To brzmi jak taki odgłos takie eee? A potem jak przestaje być suspicious, to jest eee. On tam po prostu siedzi, okej. Wait, what the fuck? Czekaj. Co ja zrobiłem? Co ja właśnie odjebałem? Ja tu posiedzę, poczekam, że on tam przejdzie, żeby dowiedzieć się, jaki jest kod. Bo nie widzę innej opcji. Czy ty znowu będziesz siedzieć? Weź sobie sprawdź tam, co, co masz za tymi drzwiami, co? Weź sobie tam zerknij. Dobra, czyli że on sobie wyszedł z domu. To to jest moje wejście. I czas na zainicjowanie kamery. I guess. Kiedyś tu musi przyjść. No nie wiem, jak go tam zwabić. Co ja mam tam zrobić? Jak skoro tam nie mogę przejść, to co, co może sprawić, że on tam pójdzie? Nie wiem. Nie mam nic innego dostępnego w całym domu. Poza czajnikiem, który powoduje, że on zejdzie na dół, ale on ma zejść na dół, kiedy ja będę na górze, więc potrzebuję dopiero mieć co zrobić na górze, żeby on musiał zejść na dół. Na razie go po... Chwilowego potrzebuję na górze. Otwierającego te drzwi. On tam coś spawa, czy co? Co on tam robi?
Um, nie tak się trzyma latarkę, kolego, znaczy lornetkę, znaczy się... Słuchajcie, reklamują to jako stealth game, to staram się to traktować jak stealth game. No i gdzie znowu? Dokąd? Tu się mogę schować. On tam coś spawał, to może to sprawdzę, ale... Co to jest? Dobra, co ja wziąłem? To jest kabel. To kabel mi się actually może przydać. Nie wiem, do czego mi się ten kabel może... Znaczy wiem, że mam go podłączyć tutaj, ale nie wiem do czego jeszcze? Wpisuj kodzik. Of course I'm fucking done. Ja pizgam. Nie! dwa dwa dziewięć dwa. Yo! Mam to. O shit! Okej, dwa dwa dziewięć dwa. Nie wiem, czy ten kod się nie resetuje potem, więc może zostawmy to na tym. O nie, znowu to... This fucking cursed place. Okej, nieważne. Dawaj, dawaj, dawaj. E, dwa, dwa, dziewięć, dwa. Yo! Co? A, to trzeba od razu otworzyć, okej. Tu mam telefon, z którym nie da się nic zrobić. Mam linę. Druga kamera, ale po co mi druga kamera? I to tyle? Mogę mieć mały problem. On, on mnie tutaj zauważy i tak, i tak, ale...
Okej. Przeżyłem. Oby kod do wyjścia był taki sam, bo inaczej siara. Tak, zejdź sobie na dół. Niczym się nie przejmuj. Wszystko jest ok. Dwa, dwa, dziewięć, dwa. To cichsze nie mogło być, prawda? Dobra, koks. Mam sporo rzeczy, ale na przykład lina do czego mi? Kabel do czego mi? Na pewno muszę otworzyć jakoś te drzwi, ale jak to zasilić? Musi się dać wpiąć to do czegoś konkretnego. Tu jest crowbar, czyli tak to muszę dostać. Ale... Okej, ten kabel idzie tędy. Do czego ja to mogę wpiąć? Ej, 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 zestrałem się. Wiedziałem, że tu idzie, ale się zestrałem i tak. Dzień dobry, to już nie jest twoja posesja. Jestem poza twoją posesją. Proszę się nie burmuszyć. Jest fucking dude. Okej. Lina. Wiem, że lina była potrzebna przedtem do tego, żeby zahaczyć linę tutaj, zeskoczyć i skoczyć tam do tego. Okej. Bo, bo podobno wspinanie to nie była... Was, wspinanie was not the way. Lina to miała być. Okej, czyli lina jest do tego. Całkowicie casualowo idzie w tę stronę. Jasne, jasne. On tu przyjdzie, prawda? Stanie przed moim tym i go otworzy. Nie, jednak nie, okej. Udaje, że nie wie. Skubany. Może muszę znaleźć jakiś generator albo coś takiego? Są jakieś tam generatory z tyłu, ale nie mam pojęcia, jak długi jest ten kabel, jak daleko on sięgnie. A co jeżeli to jest kontakt, to muszę najpierw się tam dostać, ale zaraz mam jak się tam dostać. Ja mam jak się tam dostać, tylko... Tylko nie ogarnąłem jak. Jak ja się tam mogę dostać? Tutaj potrzebuję... Ale... Zostawił to otwarte? A nie, to ja zostawiłem otwarte. Jestem małym geniuszem.
Jak ja to mam teraz zrobić? O nie. Dobra. Czekaj, dostałem się tutaj. Cii, cii, nie teraz. Ziomuś, nie teraz. Nie teraz. Ziomek, cicho. Nie można się tutaj dostać. To nie jest to, czego szukałem. Aj, shit. Ale mogę przejść tędy tutaj. Dlaczego ja to od razu nie wpadłem? A, bo nie można. Oczywiście, że spadło przez ścianę. Nie, nie kablem, nie kablem. Shit, fuck. A, bo to nie otwiera tej kraty. To, to załącza ten, ten, ten przejazd i potem sobie będzie ten crowbar jeździć, jeżeli go zrzucę. Ja go muszę tutaj zrzucić faktycznie. Jak on mnie nie złapał? Jak on mnie nie złapał tam? Jak... Jasne, pewnie. Stanął idealnie przed kontenerem, w którym jestem i stwierdził, nie, to nie tu, okej. Okay. <laughs> Nie, musiałem sprawdzić. Musiałem sprawdzić, czy to zadziała. O tak, teraz otworzę. <laughs> O, to było głupie. To było tak głupie. Halo, ale to jest mój, mój kabel, ja go potrzebuję. Ja go całkiem mocno potrzebuję. Dzięki, nara, see ya. Sam wyjdę. Okej. <laughs> That was fucking stupid. A, ty tutaj jesteś, genialnie. To ja muszę tutaj iść po prostu pod prąd. Jestem, ej, ja jestem głupi. On mi wszystko wyrzuca teraz, jak ja... What?
A kamera? Ziomek! Kruki nad nią nie latają, czyli ona się mogła przeklipować przez ziemię i spaść w nicość. Bo ta gra tak lubi robić. Okej. Czyli się chyba z tym pożegnam. Ale I guess, że najważniejsze od, y, z kamery już wycisnąłem. Nieważne, czy jest zagubiona, czy nie. Ale to bym to musiał wyłączyć, tylko jak? Wyłączyłem! Jestem geniuszem! Gaśnica? G- gaśnica! Po co mi gaśnica? A czy to jest... O, rozumiem, ale to mi wiele nie pomaga? Czy mi pomaga?